Witam Cię wszystkich bardzo serdecznie, gdzie jesteśmy i o czym dzisiejsza będzie opowieść, a zaczynamy od tego, w którym miejscu to jesteśmy. Jesteśmy na ulicy Okrzei w Gorzowie Wielkopolskim. Co tu się wydarzyło w czasach wojny? Bardzo, bardzo ciekawa historia.
Tajemnice Gorzowa, tajemnice Gorzowa, nic tu się nie skryje i nic się nie schowa. Tajemnice Gorzowa.
Jeśli chodzi o katastrofy lotnicze, to Gorzów Wielkopolski, a wcześniej Landsberg nad Wartą, <laughs> był trochę upośledzony, jeśli chodzi o katastrofy lotnicze, ale jedna katastrofa na pewno się wydarzyła i to wydarzyła się właśnie tu, ulica Okrzei, troszeczkę tutaj, gdzie te chaszcze się z boku zaczynają tam, no to się zaczynają już y, działki koło Ruskiego Stawku, y, a tam dalej jakbyśmy pojechali na wprost, byłaby ulica Błotna i gdzieś tutaj wydarzył się niesamowity wręcz wypadek. Spadł samolot, rozbił się samolot transportowy niemiecki Junkers Ju pięćdziesiąt dwa. W tamtych czasach, w latach czterdziestych, służący już jako samolot transportowy lub pasażerski. Witam, mam zamiar dzisiaj opowiedzieć o bardzo ciekawej, ale jednocześnie bardzo tajemniczej katastrofie lotniczej, która o, wydarzyła się właśnie tutaj, w tych okolicach. Proszę zobaczyć, rozbity transportowy Junkers Ju pięćdziesiąt dwa, zwany przez Niemców Cioteczka Ju. Tak pieszczotliwie niemieccy żołnierze nazywali swój chyba taki koń roboczy, taki prawdziwy samolot transportowy. Tych zdjęć, proszę zobaczyć, to jest, to są zdjęcia wykonane tu, w tej okolicy, a ten komin, który widać na zdjęciu, to jest komin cegielni. Cegielnia znajdowała się w okolicy obecnej, obecnego supermarketu Intermarché. Tu u nas w Gorzowie, gdzieś tu z boku cała ta akcja się wydarzyła. To już były takie prawdziwe przedmieścia Gorzowa. Sama końcóweczka Gorzowa i tych zdjęć z tego rozbitego Ju pięćdziesiąt dwa zachowało się naprawdę dwa albo trzy. Widziałem chyba też czwarte zdjęcie, ale za diabła nie mogę czwartego zdjęcia odnaleźć, ale jest jedno pewne. Tu ta katastrofa się wydarzyła. Samolot leciał gdzieś z Prus Wschodnich, gdzieś spod Królewca wyruszył i leciał do Pyrzyc. W Pyrzycach było lotnisko wojskowe, takie do szkolenia pilotów, takie pomocnicze wręcz.
i on tam wiózł zaopatrzenie. Prawdopodobnie wydarzyło się to w styczniu roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego. A dlaczego mówię prawdopodobnie? Gdyż w styczniu czterdziestego czwartego odnotowane jest, że rozbił się samolot im transportowy Ju pięćdziesiąt dwa. I tylko jest taka krótka wzmianka o tym samolocie transportowym, tylko możemy się domyślić, że chodzi o ten samolot. Tym bardziej, że zdjęcia, które pokazują rozbity samolot, pokazują go w scenerii śnieżnej. No i tu by się zgadzało, ale to są tak naprawdę tylko poszlaki. Zadziwiająco cicho było też w landsberskich gazetach. Nie za bardzo poruszano temat rozbitego samolotu, o którym zrobiło się głośno w całym mieście. No coś takiego jak rozbity samolot, no nie, nie uszedł uwagi mieszkańcom Landsberga. Natomiast sam fakt rozbicia tego samolotu został no, prawie całkowicie przemilczany. Jakim cudem udało się zachować zdjęcia tego rozbitego samolotu? Trudno aż powiedzieć. Podejrzewam, że są to jakieś zdjęcia prywatne albo takie półprywatne. No i niestety nie był to samolot Ju pięćdziesiąt dwa o nazwie Immelmann dwa, gdyż jakby ten się tutaj rozbił, to, <laughs> to wojna zakończyłaby się dużo wcześniej. Samolot Ju pięćdziesiąt dwa o nazwie Immelmann dwa był ulubionym samolotem Adolfa Hitlera. Tak, Adolf Hitler uwielbiał właśnie podróżować tym samolotem. Są nawet zdjęcia z wnętrza tego Ju pięćdziesiąt dwa, gdzie Adolf Hitler obchodził tam nawet swoje urodziny. <laughs> Tak lubił latać tym samolotem pan Adolf. Jeżeli ten Ju pięćdziesiąt dwa, który rozbił się w Landsbergu, leciał do Pyrzyc, przewoził on we swoim wnętrzu prawdopodobnie szybowiec. Bardzo ciekawa sprawa. Dlaczego dokładna data rozbicia się tego samolotu jest tak ciężko osiągalna, a wręcz, a wręcz nieosiągalna? Dlatego, że każda władza totalitarna bardzo chętnie chwali się swoimi sukcesami, natomiast porażkami i klęskami o już nie. Społeczeństwo Landsberga miało żyć w przekonaniu, że wszystko jest cudownie, że Adolf Hitler, ich wspaniały wódz, osiąga tylko i wyłącznie sukcesy, a Takie rozbicie się samolotu na terenie miasta, a to nie był wielki sukces i najlepiej oczywiście trzeba i społeczeństwo poinformować, bo to zbyt duży szum się zrobił w mieście, ale jak najszybciej sprawę ukryć, przyklepać, żeby o niej zapomnieć, no to już propagandziści trzeciej Rzeszy wiedzieli, jak to robić.
A dlaczego, jeżeli Ju pięćdziesiąt dwa leciał sobie do Pyrzyc, to w swoim wnętrzu, w tym przedziale transportowym przewozić miał szybowiec? <laughs> Nie wiem, czy Niemcy są szaleni, czy Niemcy są genialni. Otóż, proszę Państwa, już w czterdziestym czwartym roku, a nawet pod koniec czterdziestego trzeciego zaczęto wdrażać w życie samolot rakietowy Komet. Messerschmitt Komet o napędzie rakietowym, czyli tak, taka rakieta ze skrzydłami w zasadzie, <laughs> bardziej niż samolot. Ogrom, ogromne prędkości osiągał ten samolot i niestety miał jedną wielką wadę, bardzo krótko mógł lecieć, gdyż paliwo rakietowe było no, ograniczone, a podczas startu podwozie tego samolotu zostało odrzucane. Samolot z ogromną wręcz prędkością lądował na zwykłej wysuwanej płozie. To jakiś obłęd i szaleństwo, ale żeby dokonać tak karkołomnego czynu jak start, a szczególnie lądowanie, trzeba było pilotów przeszkolić na te samoloty Komet, które jeszcze były tajemnicą, ale szkolenia już się zaczynały w tych Pyrzycach. I żeby pilotów w tych Pyrzycach przeszkolić na te komety, to specjalnie przystosowano do tego szybowiec. Szybowce normalne mają długie skrzydła, są bardzo stabilne w locie i, i, i łatwe, w, jakby to powiedzieć, w pilotażu. Natomiast Niemcy szaleńcy wzięli swój taki akrobacyjny szybowiec, przystosowali do nauki na tych kometach, <laughs> żeby pilot mógł poćwiczyć na szybowcach, tak jakby się latało na kometach. Więc co zrobili? Obcięli tym szybowcom skrzydła. Tak, poobcinali tym szybowcom skrzydła i w ten sposób szybowiec z takiego stabilnego latacza zrobił się szalony. Nie? Spadał dosyć szybko, nurkował bardzo szybko, a lądowanie było rzeczą trudną, gdyż no, podejście do lądowania było bardzo szybkie i niebezpieczne, ale dzięki temu y, można było wyszkolić odpowiednią liczbę pilotów. Pilotów na komety, bez kometów.
W materiałach dotyczących lotniska w Pyrzycach są ślady tego, że spod Królewca transportowano we wnętrzu samolotów transportowych właśnie szybowce przystosowane do udawania kometów. Czy we wnętrzu tego rozbitego Junkersa tu u nas w Gorzowie znajdował się ten szybowiec? Tego nie wiem, ale historia jest ciekawa.
Spokojna ulica Okrzei na końcu miasta, a jednak fascynująca historia dotycząca katastrofy lotniczej. Mam nadzieję, że ten materiał wszystkim się spodoba. Proszę o łapki w górę, subskrybowanie, a jak ktoś czuje się na siłach, wspieranie finansowo kanału. Jak wesprzeć finansowo kanał, jest w opisie link i tam można się dowiedzieć, jak to zrobić. Zapraszam.
Ten film możecie Państwo zobaczyć dzięki naszej inwencji twórczej. Materiał powstał z własnych środków, bez wsparcia naszego miasta Gorzowa Wielkopolskiego.